Witam Was w kolejnej sesji nagraniowej Titan Quest. Jesteśmy w Megarze teraz. Porozmawialiśmy już z Tymonem z Megary. Powiedział nam on, że dobrym podarkiem dla wyroczni będzie gałązka oliwna z jakiegoś tam gaju. Zaraz, co to miał być za gaj? Z gaju niedaleko Ambrosos. Tam właśnie będziemy musieli się udać, tę gałązkę oliwną zdobyć. Później udać się już do Delf, do wyroczni. Poza tym mam jeszcze dwa poboczne zadania. Szkielety atakują oraz informacje o wraku. Jakie szkielety tutaj niepokoją mieszkańców, ogólnie nie umarli, coś w tym stylu. Dowiedzieliśmy się, że za tymi atakami szkieletów stoją jacyś trzej nieumarli książęta. Będziemy musieli ich znaleźć. Ci książęta są w ruinach jakiegoś starego miasta Eleusis tak zwanego. A poza tym jeden z żeglarzy powiedział nam, że syreny wpakowały jego załogę w zasadzkę. Zwabiły ich swoim śpiewem, statek się rozbił, jemu udało się przeżyć i powiedział nam, że jeśli ten wrak odnajdziemy, będziemy mogli sobie zabrać ładunek z tego statku. No to tak, no to też będziemy musieli to zrobić, czyli mamy trzy zadania poboczne, jedno główne póki co. Zobaczymy, ile w tej sesji damy radę wykonać. Ogólnie mam wielką ochotę dzisiaj w tego Titan Questa sobie pograć, także śmiało idziemy, zobaczymy, co tu się będzie działo. Wychodzimy z Megary na przedmieścia Megary. Będę się trzymał może na początek prawej krawędzi. O, satyry już są. Elitarny partyzant. Co ja w ogóle tutaj mam za broń? Muszę się zorientować, to jest chyba ta broń, co do której nie byłem pewien. Tam były jakieś problemy z obrażeniami. Ktoś mi napisał, że to może być bug, żebym sobie wgrał jakiegoś innego patcha. No jeszcze tego nie zrobiłem, ale faktycznie trzeba będzie o tym pomyśleć. W ogóle aktywuję sobie tarczę, moją umiejętność. O. Mam teraz troszeczkę zwiększoną obronę, troszeczkę zwiększoną szansę na blok. I idziemy dalej tutaj wszystko wybijać. Miksturek mamy 50 sztuk. Powinno mi to wystarczyć na długi czas. Zobaczcie, nawet jak jestem tutaj przez nich otaczany, walczyłem chyba z sześcioma naraz, to aż takich wielkich problemów z tym życiem nie ma, zwłaszcza że się szybko załączyła adrenalina. Im więcej tych istot mnie bije, tym większa szansa, że ta adrenalina się załączy, bo oczywiście wtedy więcej ciosów we mnie wchodzi. A szansa na załączenie adrenaliny jest właśnie uzależniona od tego, jak często te ciosy otrzymuję. Za każdym razem, gdy ktoś we mnie wyprowadza jakieś takie... No, gdy otrzymuję obrażenia, to ta adrenalina się może załączyć. Dobra, miałem się trzymać krawędzi, ale co chwila widzę tutaj jakichś wrogów, więc do nich podchodzę. No dobra, może na razie się nie będę trzymał krawędzi. Kaplica biegłości, czyli zwiększa nam wszystkie umiejętności. Teraz się zastanawiam, czy na przykład tę tarczę mam od razu na wyższym poziomie, tę, którą sobie odpaliłem, tę umiejętność, czy musiałbym ją jeszcze raz odpalić, aby ona miała już ten wyższy poziom. Tego nie wiem, jeśli ktoś wie, to może mi napisać w komentarzach.
Dobra, łyknę sobie miksturkę. No sporo tutaj tych satyrów. A co tam chodzą? Jakieś zwłoki, szkielety, to może już... Może zbliżamy się do tego starego Eleusis, chociaż z drugiej strony trochę dziwna sprawa by była, byśmy ledwo co wyszli z Megary i od razu byśmy trafili na ruinę jakiegoś starego miasta. Więc pewnie nie o to chodzi, ale dobrze. Rozejrzyjmy się jeszcze tutaj na tych przedmieściach. <clears throat> Oj, tam widzę wodę, widzę plażę. <clears throat> Może gdzieś tam jest ten wrak tego statku. Na pewno prędzej czy później tam dotrzemy, będziemy szukać. Sporo tych wraków po drodze już było, więc nic dziwnego, że jeszcze jeden się jakiś tam rozbił. No ale też mała szansa, że te wszystkie wraki, które napotykaliśmy, to były wraki statku, które właśnie wpakowały się na brzeg i roztrzaskały przez syreny, no nie? Dobra, teraz tak, wygrzebaniec zabójca. No tutaj już będzie pewnie coraz więcej tych szkieletów. Skoro ci mieszkańcy mają z nimi problemy, to pewnie będziemy je tutaj coraz częściej spotykać. Aż w końcu dotrzemy do tego starego Eleusis i postaramy się zgładzić tych trzech książąt. Do poziomu no jeszcze troszkę brakuje, niby z 1/5 paska, no ale to już bardzo wolno tutaj idzie. Pewnie gdybym wszystkiego nie obchodził, tylko szedł po linii prostej, no to poziom trudności by szybko rósł, ci przeciwnicy byliby coraz silniejsi i ten poziom też by jakoś szybciej przyrastał. No ale nie spieszy nam się, wszystko tu sobie obchodzimy, oglądamy krajobrazy i tak dalej. Jest ogólnie fajnie, bardzo mi się fajnie gra w takim właśnie trybie obchodzenia wszystkiego. Głównie właśnie w takich grach, których totalnie nie znam. Lubię sobie popatrzeć, pochodzić, pozwiedzać. Mieć pewność, że nie ominąłem żadnego zadania pobocznego. O, eliksir zdrowia, prosty łuk destrukcji, to mnie nie interesuje. Pójdziemy sobie teraz tutaj lewą stroną. Może gdzieś wypatrzymy, zobaczcie, tu jest jakiś wrak, no ale <clears throat> żadnych ładunków tutaj nie widzę. Poza tym nie mamy tam jeszcze dostępu, ale to spoko, to się do wszystkiego tam dojdzie. Tutaj są jakieś budynki, może tu jest to stare Eleusis, chociaż nie, to raczej nie przypomina jakiegoś dawnego miasta, to raczej jakieś takie współczesne budynki, znaczy współczesne oczywiście jak na tamte czasy, nieopanowane przez te szkielety. Wygrzebaniec kapitan, ale twardy jest, ostro mnie tu piorą, jeszcze padnę tu zaraz. Nie no, nie damy się zabić. Brązowe tłoczone naramienniki, miedziane, zdobione nogawice, żelazna buława, rzeźbiony kostur siły to dla maga. Tu się ta chałupa pewnie już spali do końca, nic na to nie poradzimy. O, tam jest jakaś nowa lokacja, bo są te takie słupki, na których może zapłonąć ogień w momencie, jak tam przechodzimy. Jejku, jak tu piorą, muszę się troszeczkę wycofać. Jaką ja mam w ogóle odporność na ogień? Chociaż mnie tu piorą i ogniem, i jakimiś takimi innymi czarami, zimnem. Tu widziałem jakiś sopel we mnie nawet leciał. Ogólnie to tym wrogom się świecą łapki, mają wtedy zwiększone obrażenia. Dlatego mi to życie tak schodzi. Jejku.
Jak zabijemy tego kapitana, to już pewnie będzie łatwiej. Tak, stanowczo. Jeszcze ta adrenalina by się mogła załączyć, to już w ogóle by było fajnie. No dobra, Gladius krzepy, to na pewno sprawdzimy. Może ma jakieś zwiększone obrażenia. Licz mrozu, magiczna istota. No nic dziwnego, strzela magią, to pewnie musi być magiczna. Jeszcze jeden licz mrozu, no tak, dlatego miałem takie problemy, sporo tu tego było. Ale opanowaliśmy sytuację, jest okej, ale fajnie. Co to za Gladius? Bardzo szybka, 6 do siły. No nie, no raczej chociaż bardzo szybka, ja mam szybką. Zobaczymy, jak to obrażenia. 36, 29, no nie, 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 nie. Stanowczo nie. Czy ja w ogóle będę tej tarczy używał, jak mam taką fajną, unikatową? Znaczy chyba to jest unikatowa, niebieski kolorek, trudno mi powiedzieć. Na pewno jakaś wyjątkowa jest, bo tylko jeden taki niebieski przedmiot chyba znalazłem do tej pory. Tutaj w grze. No faktycznie, sporo tych nieumarłych się tu kręci. Przedmieścia Megary. Przedmieścia Megary na pewno przez te umarlaki zostały opanowane, ale w Megarze tam ostro stawiają im póki co opór, ale pewnie długo nie wytrzymają, musimy im na pewno pomóc. Tylko trzeba dotrzeć do tego starego Eleusis. Możemy się domyślać, że gdy pokonamy tych trzech książąt, to od razu sytuacja się ustabilizuje. Złoto, złoto, brązowa, myśliwska włócznia. No brzmi groźnie, ale 20, 30, niezłe obrażenia, tylko że jest wolna. No trochę gorsza w sumie od tego, co mamy. No i jeszcze więcej nieumarłych, ale dobrze, dobrze. Jakoś wielkich problemów z nimi nie ma. Nabijemy się sobie na nich doświadczenie. Fajnie by było, gdybyśmy zdobyli poziom, zanim dotrzemy do tego starego Eleusis. Jeszcze skoczę tutaj troszeczkę wyżej, chociaż nie. Zajrzę tutaj po prawo, bo tutaj po prawo na dole chyba już nic nie będzie. Chociaż nie, coś tam jeszcze. Nie no, jest więcej tych zombiaków. Oj, co to jest? Zobaczcie, jakiś potężny. Co to mnie goni? Zobaczcie, ma jakąś gwiazdkę nad głową. Ma gwiazdkę nad głową i czymś tu we mnie strzela. <gasps> Jejku, jaki straszny. Szpik mrozu, nieumarły. Jak mu wolno życie schodzi. Nie no, stanowczo trzeba coś zrobić z tymi obrażeniami. No ale żebym zrobił coś z obrażeniami, to musimy zdobywać poziomy. Tam mam już w planie, tam jak jest ta szkoła snów, to mistrzostwo snów, tam mam upatrzone dwie fajne umiejętności, które mi wspomogą to, czego używam teraz. No póki co musimy sobie jakoś z nim poradzić. Ale zobaczcie, schodzi mu energia. Ma ten niebieski pasek taki, dobra, zeszła mu. A właściwie mu ją wyssałem chyba. Bo ta moja broń wysysa energię. To może jak teraz nie ma energii, to pójdzie szybciej, przynajmniej będzie mi wolniej zabierał życie. Zauważyliście, że już przestał atakować tymi swoimi obszarowymi soplami. Taka jakby nowa mrozu. Dobra, zabraliśmy mu połowę życia. Ciekawe, ile doświadczenia za niego dostaniemy i czy ma on jakąś zwiększoną szansę na pozostawienie fajnego przedmiotu. Najlepiej jakby jakąś broń zostawił. No przecież bez tej broni to nie idzie tutaj tego przechodzić.
Startowaliśmy z 40 miksturkami czy z 50? Kurde, jakoś szybko to schodzi. Ale szpik mrozu, nieumarły, gwiazdkę ma. Ale potwór straszliwy. Pewnie jakiś taki pomniejszy boss. Znaczy no z pewnością to jakiś pomniejszy boss. Przecież jak ja go długo biję. No giń, giń, zostaw mi jakiś fajny przedmiocik. Najlepiej broń. Ale dobre, to wysysanie tej energii to jest jednak fajna sprawa. Patrzcie, zabity bohater. 1443 przyznane punkty doświadczenia. Ale co to ma być? Gdzie są fajne przedmioty? Brązowe, zdobne naramienniki i nogawice. Może jakiś lepszy pancerz mają od tych moich. 33 zbroi, no ładnie. Ale jednak zostanę przy tych moich, bo te moje dają odporność na obrażenia kłute 7% i jeszcze do zdrowia dużo dodają. Nogawice też ładna zbroja. 25 my mamy, to jest 36, tylko te nasze zwiększają szybkość poruszania się. Może jednak zainwestuję w zwiększoną obroną. Jeśli chodzi o szybkość, to nam się tak bardzo nie spieszy. Chociaż dzięki zwiększonej szybkości pewnie możemy lepiej kontrolować sytuację. Czasem coś odbiec, przybiec, gdzieś coś, szybciej zaatakować, łuczników powiedzmy. No ale do takich elementów taktycznych to ja się nie muszę tak napalać w tej grze, bo jeszcze zbyt słabo ją znam. Nie wiem w ogóle, jakie właściwości ci przeciwnicy tutaj mają, a taką wiedzę trzeba mieć, żeby jakieś takie taktyczne zabiegi jednak stosować w grach tego typu. No i masa tych nieumarłych znowu, ale zaraz będzie poziom, zaraz będzie poziom, ale czy ja już będę mógł korzystać z tych fajnych zdolności? Chyba jeszcze nie. Jeszcze trochę chyba w mistrzostwo będę musiał podładować, żebyśmy mieli w ogóle do tych umiejętności dostęp. Ale to nic, to nic, pomalutku się tam zbliżamy. Na pewno będziemy inwestować w ofensywę więcej. Jeśli chodzi o defensywę, to póki co zawsze te miksturki zdążę sobie kliknąć, pomimo tego, że one się tutaj muszą troszeczkę poodnawiać. Ochronny chalcedoński wielki hełm i chalcedoński hełm wytrzymałości. Dobra, tu już wszędzie byłem. Zaraz sobie sprawdzimy te hełmy, tylko jeszcze załatwię tego łucznika strasznego. Tam jest skrzynia. O, i tutaj już chyba przeszukaliśmy wszystko. Starego Eleusis żadnego nie ma, bo wątpię, żeby to było to. Wianek życia. No nie, to nie to. 28 zbroi, ładnie, i 9 odporności na zimno. My mamy 27 zbroi plus 9 zbroi, no lepszą zbroję mamy. Zostanę przy tej zwiększonej zbroi, to wywalimy. A to 27 zbroi, 61 do zdrowia. No może sobie weźmiemy to ze zdrowiem jednak. Spójrzmy na mapkę. Wyszliśmy stąd, tu wszystko ładnie obszedłem. Możemy się kierować tutaj w prawo i tam do góry. Tutaj na pewno jest kolejna lokacja, bo były te takie słupki, więc pójdziemy sobie najpierw tutaj w prawo. Żeby czegoś nie ominąć, nie?
Szkielety. Dużo szkieletów znowu. Znaczy dużo, no powiedzmy. Trzy szkielety to jeszcze nie jest tak źle. Podejrzewam, że w tym starym Eleusis, skoro tam jest trzech nieumarłych książąt, to tam będzie cała masa nieumarłych zapewne. Skoro oni z tamtego Eleusis wychodzą, to muszą się tam jakoś namnażać. Ciekawe właśnie, jak oni tam produkują te szkielety. Może ci książęta mają właściwości przywołujące. Laskerata. Laskerata. Gdzie idziemy? W prawo, w lewo? Pójdziemy w prawo. Oho, szkielet jakiegoś dziwnego stwora. Pająki znowu. Mam nadzieję, że nie ominąłem żadnej odnogi prowadzącej do tego Eleusis, bo tam było tych szkieletów pełno. A to nagle jakieś pająki zamiast nieumarłych. Ale nie, to pewnie te szkielety, które spotykaliśmy wcześniej, to były właśnie wysłane z tego starego Eleusis. One tam sobie stacjonowały przy tej Megarze, atakowały ją. Oj, coś widzę na mapie tam po prawo, zielonego. Musimy tam zajść zaraz, zobaczymy, co to się dzieje. Arachnostruteń, już mieliśmy z nimi do czynienia wcześniej. Chityna Arachnosa, sosnowy wzmocniony puklerz, to nie. Co to widzimy na mapie? Muszę zobaczyć. Tutaj na przykład Derdas, robotnik jakiś. I Damaskenos jakiś. Damaskenos augurysta. Stary Eleusis, widzę. Widzę stary Eleusis tam na górze. Dobra, musimy się tam jakoś przyczaić. Najpierw obejdziemy wszystko tu. Tu jeszcze jakieś pająki są. Zdobędziemy zaraz pewnie ten poziom. Żeby tylko mikstur mi starczyło, bo nie chciałbym wracać się do miasta specjalnie po te mikstury. Jest poziom. Jakaś miksturka to na pewno wypadła. Nam eliksir zdrowi. Pilnowali tutaj, znaczy pilnowały sterty kości. Brązowy nacięty buzdygan to nie. Poziomik. Poziomik. Weźmiemy sobie na pewno może... Poziom 11. Siły mamy dostatecznie dużo. Może podgonimy trochę ze zręcznością. O, mam tyle samo zręczności co siły teraz. Mistrzostwo snów. No tak, do tych dwóch umiejętności, które sobie upatrzyłem, jeszcze nie mamy dostępu. Muszę więcej punktów w mistrzostwo włożyć. Jak ten trzeci poziom już tu wolno przerasta? No to jeszcze nie. Jeszcze z dwa poziomy będę musiał zdobyć, żeby tam dojść. No ale co zrobić? Mamy radę. Musimy sobie póki co jakoś radzić. A co to? Oj, tu się coś zapaliło, tak jakby było przejście do kolejnej lokacji, ale tu jest rozwalony most i nie można tam zbytnio przejść. Zobaczcie, co tam jest. Damaskneos, jakiś fontanna reinkarnacji. Chyba naokoło będzie trzeba tam iść. Chyba że jakoś będziemy mogli naprawić ten most. Co on nam tu powie? Derdas, robotnik.
It was a fierce battle, beasts and men, you understand.
To była straszna bitwa. Ludzie przeciwko ludziom, wiesz? I wtedy pojawił się ten wielki cyklop i rycząc i wrzeszcząc rozwalił ten most.
Then a giant cyclops, growling and bellowing, came and smashed the bridge.
Ciężko harujemy, ale i tak minie jeszcze wiele dni, zanim droga do Aten stanie otworem.
We are working hard, but it'll be days yet before the road to Athens is clear.
A, tam są Ateny pewnie. Dobra. Póki co nie mamy tam dostępu. Pójdziemy sobie w kierunku tego starego Eleusis na pewno, żeby szybko rozwiązać sprawę tych nieumarłych. A co to za ruiny?
Na pewno znowu masa pająków. Znaczy masa, no. Nie przesadzajmy. Może sobie obejrzyjmy te ruiny. Chociaż nie, no później je obejrzymy. Na razie. Na razie, o kurde. Dobra, to jest chyba to stare Eleusis. No właśnie, to już są pewnie ruiny tego starego Eleusis. Podejrzewam, że jakaś większa lokacja będzie. Tylko tam na mapce pewnie nam wskazują jakieś wejście już może do jakiejś tam, no nie wiem, do jakichś katakumb albo coś. Zaraz, zaraz się przekonamy, o co tu chodzi. Tak, to są jakieś mury. No tak, już masa nieumarłych. Stare Eleusis było podpisane, tak. Wycofałem się jeszcze chwilowo do lasu Krata. Ale już, już, już będzie stare Eleusis. Tak, mamy tu napisane u góry. Ogólnie poprawiłem troszeczkę jakość tego obrazu w grze, ale jak im się świecą te łapki, to sporo obrażenia zadają. Jest na pewno dużo lepsza jakość gry w porównaniu do tych pierwszych odcinków, które wrzucałem. Jeśli sobie teraz powiększycie, powiększycie sobie obraz tej gry, tam włączycie jakieś HD albo coś, to na pewno to będzie lepiej widać. Będziecie sobie mogli tu wszystko poczytać. No ale my w każdym razie musimy więcej nieumarłych. Zobaczcie, co tam. Ptak plagi jakiś. Chodź tu, ptaku. Dobrze, że mamy tę unikatową tarczę. Znaczy, to nie wiem, będę te niebieskie przedmioty nazywał przedmiotami unikatowymi, bo nie wiem, jak one się zwą. Dobrze, że mamy tę tarczę, bo inaczej to już w ogóle by było ciężko. Co to w ogóle jest? Graklos bez grobu. Pewnie znowu jakiś... On chyba też miał gwiazdkę. To chyba są właśnie jacyś tacy... Takie wyjątkowe istoty. To już druga taka. Jejku, on we mnie strzela czymś. Jaką ja mam odporność? Jakie ja mam odporności w ogóle? 8, 10, 11, ale słabiutkie. Ale Bastet mi pisał w komentarzach, że te odporności w Titan Questie aż takiego wielkiego znaczenia nie mają. No ale trochę jednak by się przydało chyba zainwestować w te odporności, bo kurde, jak wyskoczy jakiś mag, na przykład ten poprzedni boss był taki pomniejszy, to już sprawiał mi spore problemy. Miałbym najpierw powybijać te pomniejsze istoty. Dobra, zobaczymy czy... Ojejku, jak to mu wolno schodzi. No stanowczo trzeba powybijać te pomniejsze, bo z nim będę długo walczył. Jak jeszcze inni będą mnie klepać, to życie mi będzie szybko schodziło. Zabijemy licza mrozu, zwłaszcza że szybko pada. Zabijemy te ropiejące zombie. Zabijemy to tak dziwnie brzmi w przypadku nieumarłych. Powiedzmy, że ich unieszkodliwimy. Graklos bez grobu, no ale nie no, troszeczkę szybciej mu chyba to życie schodzi niż temu poprzedniemu bohaterowi, tak? To był bohater. Bo jak go zabiłem, to był komunikat, że pokonany bohater, przyznane punkty doświadczenia, coś tam, dobra, nazywajmy ich bohaterami. Nieumarły. Nieumarły bohater.
Ale chyba pierwszy raz widzę zombiaka, który włada magią. No bo bywały wcześniej te szkielety, no to spoko, które władały magią. Zombiaki to zawsze chodziły, niemrawe takie podchodziły i mnie nawalały z bliska. A to jakiś taki, zobaczcie, normalnie chwycił lachę i czaruje tutaj. A i wolno mu wysysam tę energię też tą moją zdolnością. Coś na siebie rzucił dziwnego przed chwilą. Czy lepiej łyknę sobie miksturkę. On się leczy w ogóle, ale zaraz mu zabierzemy energię, zobaczcie, i będzie luzik. Przestanie używać jakichś tych swoich dziwnych zdolności. No się przestanie leczyć. No jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. Damy mu radę. No może ten zostawi jakiś fajny przedmiot, no. Nie wierzę, że ci bohaterowie nie mają zwiększonej szansy na pozostawienie fajnych przedmiotów. O, kostur energii, to pewnie ten jego, którego używał. Ale paciorki energii, paciorki energii, ale energia, nie chcę energii, no. Ja mam jakieś paciorki, jakie ja mam. Zwiększają mi odporność na zimno, no to niech zwiększają lepiej. Uwaga, kolejni nie umarli. Żeby tylko ten tutaj nie rzucił tego czaru, który sprawia, że im się łapki świecą na czerwono, bo wtedy zadają mi sporo obrażenia. Wygrzebaniec zabójca. No giń, zostaw mi jakąś miksturkę fajną. No te licze mrozu to szybko się załatwia, widzę, bardzo szybko im to życie schodzi. Dobra, najpierw wszystko tu wybijemy, potem potwieramy sobie te skrzyneczki. Ale fajne to stare Eleusis, zobaczcie, takie ruiny starożytnego miasta. No, opuszczone miasto, nie dość, że opuszczone, jeszcze zostało opanowane przez szkielety. Dobra, dużo skrzynek tu jest. Może nam się zwróci ta ciężka walka. No, na razie się nie zwraca. Skrzynia wysokiej jakości. O, kasa. Miedziana hasta, to co to jest? Co to jest? Bardzo wolna. No, troszeczkę słabsza od tego naszego mieczyka, ale majestatyczna skrzynia. Może tu coś ciekawego znajdziemy. Paciorki wnikliwości. Wytrzymałe tłoczone naramienniki zręczności. Opończe to nie. Zdobne naramienniki zręczności. Musimy to wszystko zobaczyć. Tu jest wymagany poziom bohatera 12. Ale daje 15 do zbroi jeszcze, czyli w sumie 30, 42 zbroi i 4 do zręczności. Ale masakryczne, zostawimy je sobie. Tutaj mamy taki woreczek specjalny. Dostaliśmy za jakiegoś tam questa. Tutaj 4 do zręczności, no, większy pancerz, ale... Nie, zostanę przy tym swoim, który daje mi do zdrowia i odporność na obrażenia kłute jednak jeszcze. I co? Tu mamy jakieś wejście w tym starym Eleusis, zobaczcie. To co, ładujemy się chyba, nie? Starożytne ruiny. Tu jest jakieś zejście w dół. No to schodzimy śmiało.
I teraz spokojnie, co tu się stanie? Tutaj gdzieś są pewnie ci trzej książęta nieumarli. Mam nadzieję, że nie będą wszyscy w jednej grupce, bo by mi zrobili normalnie rzeźnię pewnie. Gdzie idziemy? Idziemy w prawo najpierw. Chociaż lepiej chyba iść w górę, bo więcej zawsze widać, no nie? Tam. A tutaj z dołu to tak nagle wychodzą. Wszystko przez ten rzut izometryczny taki specyficzny. Że te bliższe rzeczy widać po prostu jakby większe. Tamte, które są dalej, widać jakby pomniejszone. Wszystko ładnie wygląda, ale właśnie z taktycznego punktu widzenia chyba właśnie lepiej kierować się tam po prostu w górę. Zawsze szybciej zobaczymy wrogów, no ale dobra, już skoro tu idę, jakichś wielkich problemów nie ma. O, tutaj może